Witajcie. Dzisiaj 10 stycznia. Nadszedł konkretny mróz. Zdecydowałem się jeszcze raz nagrać przy takim mrozie, bo żal nie spróbować, tym bardziej, że jadę po akumulator do Sprintera. To akurat pojadę nim wyjąć do naładowania. Tylko zimno w łapy. Trzeszczy pod nogami. Zobaczymy tym razem, bo sam nie wiem, jak to będzie. Tutaj nic nie otwierane, śnieg jest. 3 dni temu odpalane, wyciągany samochód z rowu. Tylko coś mi tu wygląda na zamarzniętą ropę. I nie wiem, czy coś z tego będzie. Białe sitko jest, w kamerze tak nie widać. Widać, ile jest na bloku? Minus 20. Na filtrze. Na filtrze 18, 17. Płyn jest zalany, żadna woda. Widać, płyn ma 21, sprawdzam na wężu. Z drugiej strony kolektor 20, blok 20, chłodnica też 19 ponad. Ale proszę zobaczyć, komin nie jest doszroniony. Nie zawsze jest doszroniony komin. Ale na bloku szron jest, a na kolektorze już nie ma. A ile ma komin? Komin trochę lepiej jakoś. Już się zaczyna ocieplać, bo już jest 10. Tutaj 17. Zobaczymy, jak to odpali i czy w ogóle odpali, bo paliwo wygląda na zamarznięte. No i to jest prawdziwa temperatura, nie jakiś tam termometr wyjęty z zamrażarki, że niby jest ileś stopni, a widać, że ciepło. Trzeszczy pod nogami. O, zimno.
Jeszcze pokażę akumulator, żeby nie było. Nic tu nie podłączone. Jeszcze dodatkowo nie przykręcone. No i masa, dopóki jeszcze działa, to nie ruszam. Zaciski w garażu leżą, jak trzeba będzie się wymieni. Też nie jest dokręcona, tylko założona. O, widać. Najbardziej mnie to paliwo martwi. Spróbujemy podgrzać trochę. Ropa dolana. Ale mogła się woda w zbiorniku zebrać. Było mało, a jeżdżone. Mogło się skroplić. A, nie łączy akumulator. No, wolno ciśnienie rośnie na mrozie. Ciekawe, czy zgaśnie, czy jest zamarznięte paliwo, czy nie.
Jakiś ruch widać, ale sitko jest białe. Się okaże po chwili. Jak widać, żadnych odprężników nie trzeba. Tak jak mówię, do serwisu, do ustawiania kąta wtrysku czy zaworów. Jak akumulator komuś padnie, a trzeba wypchnąć gdzieś, no to można na korbie wykręcić, wyciągnąć na zewnątrz. A czemu myślę, że mechanika się łączy z oceną ciągnika? No przecież to podstawa. Jak się nie wie, jak jest skonstruowany, to jak można krytykować konstruktorów? Coś trochę trzeba się znać najpierw, żeby coś móc powiedzieć. Filmik dla użytkowników 30, po to, żeby zobaczyli, jak mogą odpalać. To też nie jest stan idealny, bo pompa jest od nowości paliwowa, nigdy nie robiona. Tuleje i tłoki nowe. Głowica używana, tylko zawory dotarte. I wtryski zrobione WZM. 132 atmosfery fabrycznie ustawione. Nie kombinowane nic. A jeszcze tak się wypowiem, że przy minus 10 na przykład może ciągnik palić od strzała, przy 15 mieć problem, albo przy 15 palić w miarę dobrze, a przy 20 już w ogóle. Także jak ktoś myśli, że przy 10 mu odpala, czy przy 12, to odpali też przy 30, to nie ma nic wspólnego. Tak samo samochód. Przy 12 może odpalać bez problemu, ten stoi tydzień. Jak akumulator zakręci, to na pewno odpali. Stary pancerny silnik 1Z, mało palący. Ten jeżdżony był wczoraj. AJM na pompowtrysku, 115 koni. To nawet bym powiedział, że chyba 1Z lepiej odpala. Bo ten wczoraj odpalał, było minus 10 czy coś takiego. Odpalał. Ale nie tak od strzała. Po paru obrotach. No chyba się rozrusza to paliwo, bo już powinien, myślę, gasnąć. Zostawię, niech chwilkę pochodzi. Pójdę po klucze, bo jadę do Sprintera po ten akumulator, jak mówiłem. Tam jest wyczerpany. Trzeba go, no nie całkiem, ale doładować, sprawdzić, bo jakiś problem z tym akumulatorem jest, że słabo ten Sprinter chce odpalać.
Dla niektórych ironia, jak się do kogoś coś mówi, a jak się samemu słyszy, to komentarz zwalający z nóg. <laughs> No dobrze. Jak ktoś po równinach jeździ, nie obciąża, mało robi, to niech się nie wypowiada o takich ciągnikach, co 4-5 razy tyle przejechali i sąsiad o nich nie dba. I potem się nie ma co śmiać z takiego sąsiada. Tutaj jest we wsi taki ciągnik, co musi miska pod nim stać, bo wciąż olej z niego cieknie. Ale to nie ma co pokazywać przecież takich złomów. A tak jak już mówiłem, to nie jest mój ciągnik rolniczy, tylko narzędzie takie pomocnicze. Coś jak klucze, jak wkrętarka, jak wózek jakiś. Do przewożenia, do zwożenia materiałów, do zwożenia towarów różnych, opału. Także nie potrzebuję za 60 tysięcy o takiej samej mocy. Jak mi zrobi o połowę tańszy, to samo. I świece nie były tak wcale długo podgrzewane. No mogłem jeszcze otworzyć, pokazać, że nie były grzane. Zapomniałem o tym. Ale kto będzie chciał, uwierzy, kto nie, to nie. 30 gorsza, bo nie ma odprężnika w kabinie, jak widać nie potrzeba. Rozrusznik starego typu. Przy takim mrozie kręci. Przy popuszczonych klemach. Jak ktoś ma zajeżdżony rozrusznik, tulejki. Szczotki to już nawet nie powiem, bo tam jak jedna się zetrze, to na dwóch szczotkach odpala wtedy i pali się rozrusznik, nie ma mocy. Ale to podstawa, bo każdy to zobaczy. Ale sprężynki czy tulejki to już nie każdy, czy komutator wyczyścić, czy jak nie jest zużyty. No także żadnych planetarnych wynalazków nie potrzeba, bo jak przyjdzie konkretny mróz i trzeba dłużej kręcić, to takim można pokręcić chwilę, a tamtym długo nie wolno, bo zaraz się pali.
Ja tych planetarnych nie uznaję, bo tylko wieńce niszczą. Jeszcze jak są kupione z tych lepszych firm, to jakoś to działa, a te najtańsze to szkoda na to pieniędzy. Jak ktoś dużo jeździ, 200 motogodzin więcej rocznie, to 2-3 lata i to się rozpada. Potem się okazuje, że to nie kręci ani tyle co zwykły. Dobrze, że ropa nie zamarzła, to będę mógł podjechać. Bałem się, że zgaśnie. No jednak zimowa, ale nie dużo więcej by wytrzymała. Z 2-3 stopnie więcej i już po jeździe. Tylko że można by wodą ciepłą polać po pompie, pompce zasilającej, to by odmarzła, bo w zbiorniku tam na pewno nie czepiło. Jeszcze tam ludzie mówili, że niektórzy się chwalą, że na letniej ropie odpala w 30 stopniu mrozach. Takie bajki to każdy, co ma ileś lat, to wie. Letnia ropa do minus kilku stopni już się robi galareta. Ostatnio brat jechał po drewno, tam była ropa letnia, minus 6 czy jakoś, tamtą 30. No i odpaliła i zgasła i trzeba było drugi raz, bo złapało ropę. Także na letniej to nie ma co. Chyba że ktoś coś podolewa do ropy, no to wtedy może odpali mu. A na samej ropie na pewno nie pojedzie. Tutaj już jest zimowa teraz dolana, bo tydzień temu kupowana. Tylko właśnie mogła się ta woda skroplić. Jeżdżone na pustym zbiorniku było ostatnio prawie. Pokazuję tak jak jest, fizycznie. Nie jakieś udawanie, nie jakieś na termometrach. Takie zmrożone było z nocy. Teraz jest 15 stopni, 14, jakoś tak. Nawet dobrego termometru nie mam, muszę kupić na okna, bo były wymieniane, to powyrzucane te termometry stare. Teraz już się zaczyna ocieplać, ale i tak jest zimno. Coś robić. Mam przetoczyć taką rurkę. Chyba zapalić trzeba w garażu, bo ciężko będzie. Stoi zaśnieżony, nie w żadnym garażu.
Ci, co takich znawców udają, a nie potrafią odpowiedzieć na to, co ktoś powiedział, to niech się lepiej zastanowią. Teraz jest 30, nagrywam 30. Mogę o innym ciągniku coś powiedzieć. Coś komuś się może zawsze przydać. Jakieś rozmiary łożysk czy uszczelniaczy, gdzie co jest założone. Będzie 60, tam jest, już mam trochę nagrane nawet. Dodam. To coś powiem o 60, jak trzeba będzie. Będzie inny, to o innym. Ile śniegu nie wiem, bo nie mierzyłem. Trochę jest ubite, także ciężko by było zmierzyć. No, jakieś do ziemi 30 cm prawdopodobnie. Więcej nie powinno być. Chociaż tutaj jest dolinka, bo tam w domu rodzinnym jest dużo wyżej i tam pewnie mróz był większy. Muszę zadzwonić, zapytać, bo tam w takie dni jest zawsze większy i więcej śniegu jest. No i w tym lesie też będzie więcej śniegu. Ale za zimno, żeby tam jechać nawet. Wiązać linę czy coś, to śniegiem zasypane. O, rudy. Chować kocury do ciepła i psy. No to tyle. Pozdrawiam.